Z tej strony Miko Morci, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku z racji tego, że moja siostra, czyli Rysia Morci, jest w Jastrzębiej Górze, zrobię dla niej odcinek o 5 ciekawostkach właśnie z tej miejscowości. Numer 1. Dopiero w okresie dwudziestolecia międzywojennego, kiedy Polska po 123 latach od ostatniego rozbioru odzyskała niepodległość, w Jastrzębiej Górze wybudowano pierwszy dom. Numer 2. Pilece to kaszubska nazwa wsi, która nawiązuje do jej historii, pierwotnego użytkowania tych terenów. Pila to po kaszubsku mała gąska, a Pilece to miejsce, w którym się jej wypasa. Numer 3. W latach 30. na terenie powstającej wsi przeprowadzono badania archeologiczne, które dowiodły, że ludzie zamieszkiwali te tereny już w epoce żelaza. Późniejsze badania pozwoliły odkryć ślady obecności ludzi z epoki mezolitu. Numer 4. Gwiazda Północy to pamiątkowy obelisk, który został postawiony 20 lat temu, kiedy nowe pomiary dowiodły, że Jastrzębia Góra jest najdalej wysuniętą na północ miejscowością w Polsce. 5. Lisi Jar to mający ponad 300 metrów wąwóz, który prowadzi wprost na plażę. Porastają go stare buki i jest jedną z najbardziej urokliwych tras, którymi można dotrzeć do Morza Bałtyckiego. To powiedziałem Wam 5 ciekawostek właśnie o tej miejscowości, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Cześć!